Witajcie w nowej serii filmów Porady dla noobów. Dziś pokażę Wam, jak przetrwać w brutalnym świecie Days Gone. Zaczynamy. Motocykl w Days Gone jest bardzo ważną częścią tej gry. Jeśli zabraknie Wam benzyny, możecie napełnić bak na stacjach benzynowych rozsianych po całym Oregonie. Taka opcja jest również możliwa w Waszej bazie, gdzie boozer dochodzi do zdrowia.
That should be it.
W tej grze często będzie Wam też brakowało amunicji. Zawsze znajdziecie ją w tylnym bagażniku samochodów policyjnych. Idąc tym tropem, pewnie już wiecie, gdzie znajdziecie apteczki. A co do samego strzelania, to pamiętajcie, że w każdej chwili możecie skorzystać ze zmiany ramienia. Wystarczy, że trzymając L dwa naciśniecie X. A teraz wracamy jeszcze do naszego motocykla. Nauczę Was palenia gumy. Kiedy siedzicie nieruchomo na motocyklu, przytrzymajcie jednocześnie L dwa i R dwa. To nie wszystkie motocyklowe triki, możecie też driftować wokół własnej osi. Siedząc nieruchomo na motocyklu, odchylacie L trzy w lewo lub prawo, przytrzymujecie też R dwa i jednocześnie bardzo szybko, wielokrotnie naciskacie kółko. A na koniec bonusowy filmik, przekonacie się, jak niebezpieczne są zasadzki w Days Gone. Zostawcie łapkę w górę i komentarz. Cześć!
How'd you like that, huh? Shooting me, you fucking bastard.